I jeżeli chodzi o potwierdzenia naukowe, co się sprawdza w procesie odmladzania, to myślę, że dla Was to nie będzie tajemnicą, że sprawdzają się tak zwane posty okresowe. One mogą być różne. Takiej najprostszej i najbardziej popularnej obecnie, na pewno wiecie, jaki to jest, to jest post przerywany. Kiedy mamy takie okno żywieniowe ograniczone czasowo i więcej czasu nie spożywamy posiłku niż spożywamy. Na przykład post 16/8 uważa się za taki optymalny, kiedy 16 godzin to jest czas postu, 8 godzin to jest okno żywieniowe. I to jest jedna z możliwości. Rzeczywiście włącza się ten proces autofagii. Wiecie, na czym to polega. Kiedy organizm, można tak powiedzieć, zjada sam, likwiduje, usuwa z organizmu niepotrzebne nam komórki. Te komórki, które już są stare, ale nie było czasu, nie było możliwości je usunąć, bo słuchajcie, jak my cały czas jemy i dostarczamy różne pokarmy, organizm się zajmuje trawieniem posiłków, metabolizmem, przechowywaniem, oczyszczaniem, wyprowadzaniem. To nie jest tak, że on jest w stanie zrobić naraz ogromną ilość czynności. Oczywiście dużo czynności robi, ale jeżeli my dajemy mu cały czas pokarmy, to te procesy, które miały być na oczyszczania, na zalegających złogów, one się spowalniają, bo my albo jemy, albo się wypróżniamy, kochani. Także albo jemy, albo procesy trawienne i te wszystkie procesy wydalania zachodzą. O tym trzeba pamiętać, dlatego przerwę w jedzeniu trzeba robić. Dać organizmowi czas na przetworzenie tego wszystkiego i wyrzucenie tego, co jest niepotrzebne. Dlatego jeżeli chcemy włączyć tą autofagię, żeby usunąć i komórki nowotworowe, statystycznie się mówi, że co 8 minut w naszym ciele pojawia się komórka nowotworowa. Nawet teraz się mówi, że chyba jeszcze nawet więcej, ale nasz układ immunologiczny, nasze procesy życiowe, nasze procesy obronne, one sobie z tym radzą. Tylko że znowu takie, jeżeli damy czas, możliwość i zasoby. I dlatego taką możliwością, takim czasem na odbudowę, regenerację, usuwanie zbędnych rzeczy, to jest właśnie post.